Dobra, jak się stąd ucieka? Teraz pytanie. Trzeba coś znaleźć. Tu są piętra. Jakieś są. Ale tylko drugie.
Dobra, trochę rzeczy ci włożyłem do szafy, bo mi się miejsce skończyło.
Okej. Spoko. Ja szukam jakiejś ucieczki na razie. O, coś chyba, coś znalazłem.
Tak?
Jest wejście dla dwóch osób. I są za nimi jakieś sanie.
O. Hm. Ja wiem, o co chodzi.
Jakiś prototyp sań. Sanie dwa zero. Okej, czyli to jest porozrzucane chyba wszędzie. Przyjdziesz tu na chwilę do mnie, to jest gdzieś po prawej stronie więzienia.
Tak, idę.
Po prawej od naszych cel. Dobra, czego potrzebujemy? Energy module. Dobra, czyli to jest... A ja muszę się wyszkolić inteligencję. Dobra, trudno. Energy module to są dwie baterie i jedna... Yy, jedne... Co ja mówiłem? Dwie baterie i jeden kabel.
Bateria, gdzie... O, nie mogę przejść.
Nie możesz przejść?
O, dobra.
O, dobra.
Tam baterię ci chyba jedną wrzuciłem.
No to dobrze. A już wszystko zlutowałeś?
No, tam na górze nie lutowałem. Pod naszym więzieniem, tam gdzie tele lutowałem.
Dobra. Dobra, mam jeden kabelek. O, kabelek i bateria. O, jest bateryjka. Świetnie. Yy, na to potrzebuję sześćdziesiąt inteligencji. Gdzie tu jest biblioteka?
Gdzieś na dole.
Dobra, znalazłem na mapie. Już masz wymaksowane wszystko?
No już prawie.
Ja zaraz będę miał siedemdziesiąt inteligencji. Będziemy mogli wrzucić pierwszą część do naszych sań. Dobra, pierwszy itemek może iść do sań. Tylko jesteśmy potrzebni, żeby otworzyć drzwi.
Idę.
Ile masz energii?
dwadzieścia trzy.
No to ja mam czterdzieści pięć. Halo?
O!
Dobra. Power. Yy, Slay dwa zero chipsy. Czy to jest do skraftowania? Jest. Zaraz, jest, ale z czego to jest? To jest free time, dobra. Czy to się da wszystko zrobić? W tym na siedemdziesiąt plus, widzisz to? Slay chipset, tam jest jakiś taki silniczek czy coś.
No widzę to.
Tylko...
A to jest, a to jest to? Bo to ma być dwa zero.
No... Slay dwa zero chipset. Coś jeszcze mi powiesz? Może? Nie.
Trzeba powiedzieć worker bota i mu to wyrwać.
Eee, dobra, ale wypuść mnie już. Ja wypuszczę ciebie.
Dobra, to pierwsze zaczynam więcej energii.
Dobra. Tego nie da się skraftować. To możesz chyba zacząć bić policjantów, bo będziemy tego potrzebować. Zaraz przejścia na karty jakieś. Nie zlokalizowałem ich jeszcze. No, tu jest coś za, na niebieską. Tu jest biurko. Jest możliwe, że to byłoby tu. Ale nie wiadomo. Klej. Czy ja mam klej?
Ja mam pewnie, można nie zobaczyć.
Mam u siebie, ale u ciebie zobaczę, czy jeszcze czegoś nie ma.
Ma na pewno tą kartę elektryczną, nie?
Eee, no nie widzę tego u ciebie. Może masz w tym, w ukrytym.
Ale co? Teraz?
No ale w sensie masz tą zieloną kartę?
No mam, mam tą elektryczną. Tego chip, no mam to.
No ten chip, to ja nie widzę go w twoim biurku, więc pewnie masz w tym ukrytym, tym hidden compartments.
Ta, tam ukryłem to. To jaka to ma być karta? A, dobra, to nie teraz.
Yy, w sumie nieważne jaka, ale wiem, że za wejściem na niebieską kartę jest jakieś biurko, więc może od niej bym zaczął. Druga w nocy. W najgorszym więzieniu tak nie było. Czemu oni mają po jednej rzeczy w biurku?
Wszystko ukradłem. Jeszcze się nie zresetowało.
Halo!
No nie zresetowało się jeszcze, ja im wszystko ukradłem.
Ale to się nie resetuje po tym, jak pójdziemy spać?
To, a już, może to się jeszcze nie zaliczyło jako spanie.
Proszę, no. <laughs> Miała być szybka ucieczka i do domu. O, jest jedna płytka.
Bo mi się może przyda, to zostawię.
A, a jeszcze zapalary będę potrzebował kiedyś, ale dobra, to nie na razie nieważne. Właśnie, przecież są jeszcze biurka strażników tutaj. Czemu ja o tym nie pomyślałem?
Dobra, mam zapalarę.
O, to świetnie. Czekaj, guard desk. O, też mam zapalarę. No spokojnie, dwie, dwie się przydadzą. To ja bym może sprawdził, może co jest za czerwoną kartą, bo nie wiem, czy widziałem to przejście w ogóle, gdziekolwiek. A, tu jest na niebieską, w sensie cyjanową, czy jakoś tak.
Ja no, też znalazłem już, jak coś.
No dobra. Czekaj, a zabrali już tego gościa?
Chyba tak. Dawno.
No, trudno.
A nie, chyba nie, bo to jest ten. A.
O, tu jest cyjanowa karta. Dobra, pobijcie mnie, nie mam nic ważnego.
Mam chłopka z cyjanową kartą. On ma zielony klucz.
To spró- spróbujmy z cyjanową.
Dobra.
Bo ty masz w razie czego jeszcze drugą tą elektroniczną płytkę, nie?
No, chyba mam.
Dobra. To od razu potem jak znajdziesz, byśmy mogli zrobić, w sensie jak dowiemy się, gdzie jest gościu z kartą czerwoną? Nie, czy obie już znalazłeś? Bo ja, nie wiem, ja nie myślę.
Nie, czerwony jeszcze nie.
Ja nie myślę dzisiaj.
Dobra, chodź. Wracaj, chodź tu szybko.
Poczekaj, itemów potrzebuję. Bo mnie pobili. Jesteś gdzieś na dole. Yy, to i to. Dobra, jadę.
Ma?
Ty, on nie ma karty.
Jak nie ma? To nie ten? Pomyliłem chłopków. Dobra, to ja też powiem, już nie wiem co ma.
Dobra, trudno.
Że czerwoną kartą będzie miał ten chłop. Tak, czerwona karta. Dobra, uratowane.
Bierzemy czerwoną?
No.
Dobra.
Co ty się pultasz?
Dobra, zdążyłem.
Chłop.
Idę zaliczyć rutynę i muszę znaleźć drzwi na czerwoną kartę, bo nie pamiętam, gdzie są. A, tu są, nad celami.
Ale co?
Poczekaj. No, drzwi na czerwoną kartę. Ha.
Czekaj, bo tu jest elektryczny płot za nimi. Jest jakiś went. Czekaj, to jest drugie. Czekaj, tu zejdziemy wtedy do went jeden. Wentem jeden można przejść tu. Yy, I to będzie wtedy... Nie, czyli co, śrubokręt jest tu potrzebny? Albo dwa, żeby przejść. Albo wyłączyć zasilanie, ale nie wiem, gdzie to jest. Ale wenty chyba prowadzą do tego pokoju. Jak, po, jak podejdziesz tu, to zobaczysz, że tu jest biurko, w którym może coś być, a może nie być. Nie wiem, ale jakieś przecinaki bym zrobił. Taśma jedna. Eee, to mogę połączyć już w kartoszkę. A nie, ma, mam śrubokręt, czyli potrzebuję pilnika. Albo dwóch najlepiej. Dobra, pilnik. Dobra, mam, mam dwa śrubokręty i przecinaki.
Co, wszystko?
W sensie przecinaki muszę jeszcze skraftować. Yy, czekaj. Okej. Dobra, to co? Kto idzie ciąć?
Nie.
A nie, w sumie oboje możemy pójść. W końcu wchodzimy tam... A, karty nie wziąłem. Dobra, weź tam poczekaj na mnie. Proszę wchodzić. Dobra, masz jeden śrubokręt. O, po dwadzieścia pięć procent schodzi. Możemy oboje naraz chyba.
Możemy?
Chyba. O, dobra, schodzimy. Pozwolisz, że ja to przetnę, chyba że też chcesz po połowie.
Nic, nic.
To schodzi po piętnaście procent, ale powinno się przeciąć, mam nadzieję. Zużyłem całe. <laughs> Teraz tu na górę trzeba odkręcić.
Okej. Wchodzimy i... Jest, mamy to. A I module.
Jest?
Mogę ci nawet do ręki dać, jak chcesz.
No. Wierzę ci.
<laughs>
Co mogę zrobić z tymi blaszkami?
Yy, a bo ty masz blaszki? No, generalnie możesz je wsadzić z powrotem na miejsce albo je wyrzucić. To czekaj, sprawdziłbyś może, czy masz tą zieloną tą płytkę w biurku, bo jeśli tak, to być może uciekniemy za chwilę.
Tak. Co? Mam.
O, to bym poprosił, jeśli można. Dziękuję. Pyk, pyk, pyk. No, to jest legalny item. Dobra. Odstawiam kartę i lecimy. Chociaż w sumie nie mam po co tam wracać. Ale tak. Na wszelki wypadek, żeby być bezpiecznym. Jakby coś miało pójść nie tak. No dzień dobry, panie oficerze. Halo? Mogę... Dobra.
No.
Dobra. Yy, mogę to tu ciepnąć? Santa's U S B Stick of Delivery. To chyba nie jest kraftowalne. Tylko teraz... Mm, to może być albo za jakąś inną kartą. No wydaje mi się, że może tak być. Ty czekaj, yy, wychodź bez roll call.
O. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, przeszedłem. dziewiętnasta się kończy dzień, o drugiej się zaczyna. Co to jest za, co to za warunki pracy?
No nic, to trzeba poszukać czegoś, nie?
No ta. Mówię, jedno biurko jest za tą cyjanową kartą, ale nie mam na niej itemów.
Czy nie wiem, gdzie jest ta cyjanowka. A tu jest ten czerwony klucz jeszcze. Desk.
Yy, nie, czekaj. Smelt Chrust. Widzę, że ma cyjanową.
Smelt. Dobra, to szukam itemów.
To jest potrzebne?
Zielona ta płytka i... I kabel chyba? Tak, kabel.
Chyba mam kabel.
No coś połowa drogi. Kabel jest legalny, <laughs> więc powinni...
Ała!
Nie, nie ten, nie zabiorą ci go.
Gonią mnie go, ale... Gonią mnie.
O, mam płytkę.
Dobra.
Ej, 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 czemu sto?
Uciekaj, uciekaj. Ja powstrzymam.
Dobra, od, od, odstawić to, odstawić to, odstawić to. Dobra, żartowałem. Odstawi, dobra, odstawiłem. I kabel też mam jak coś. O ku-, co jest? Za rzeźnia.
A.
Nie ma może karty w przypadek?
Jest, mam gotowe.
Nie, tylko czerwoną. Gdzie jest gościu z kartą?
Jestem przy nim jak coś.
Dobra. Yy, mam itemy. Jesteś gdzieś tam na górze. Dobra, idę do ciebie. Jestem. A. Trudno, no.
Chwilę poczekam.
Poczekamy sobie na niego. O!
O.
Yy, dobra. Skraftowane, do widzenia. Może dać się postrzelić, ja skraftuję kartę i możemy lecieć, sprawdzać. Dobra, jesteś żywy?
Tak.
No to chodźmy. O kurw.
Nie, nie!
Spróbujesz go odciągnąć? O kurwa, dwóch. Dobra. Chyba, chyba koniec.
Jak koniec? Wyrzuć to, może ja to wezmę. Wziąłem.
Wziąłeś?
Wziąłem, a mnie biją. Nie bijcie mnie! Nie, nie postrzel mnie, nie!
Zajebane psy, zapomniałem o nich. Kur... Dobra, moja wina, jestem po prostu głupi. A bo on chyba cały czas stoi z tym psem. Już chyba raz go tu widziałem, czy on chodzi. Nie, ja teraz, ja teraz robię re- rekonesans. On chyba chodzi od drzwi do drzwi. Ta, oni chodzą od drzwi do drzwi tak chams-, chamsko. Dobra, mam itemy na następną kartę. A nie, czekaj, jeszcze pot-, czekaj, jeszcze potrzebuję szczoteczki do zębów albo grzebienia.
Już?
Ale strażnika możemy już pobić.
O. No chodź.
Tylko nie przejść obok psa znowu. O jest, przy tym, przy rollcallu.
Tak?
Ta, tu jest w tym pomieszczeniu... Czekaj. No, a, wyszedł. Ja muszę zrobić miejsce, to poczekaj jeszcze chwilę.
Ja mam prawie cztery gwiazdki i dan job time.
Eee, no, to jest dobry pomysł. Dobra, zostawię to tu, wezmę to i... A na job time nie mogę wejść z nielegalnymi. To wyrzucę. Dzień się kończy o dwudziestej drugiej, więc tak czekać do następnego dnia to tak średnio. Do celi? A, no i chuj.
Cel do celu. Spokojnie, spokojnie. To mam.
Okej, dobra. Chyba mnie nie widzieli. Nie widzieli mnie, dobra. Dobra, ja tam idę od razu pod drzwi, w sensie próbuję się przekraść. Gdzie jest ten gościu z tym psem? Po tamtej stronie, okej, mogę wejść. Dobra, jestem w środku.
Wszedłeś tam?
Jestem. Przy drzwiach.
Dwa, trzy. A, dobra.
<clears throat> W sensie jestem przy drzwiach na kartę. Yy, okej. I...
U S B stick.
Yeah! Zajebiście. Czyli możliwe, że to już koniec, to możemy od razu polecieć tam.
Pamiętam tędy.
Ja idę, ten U S B stick jest legalny, czy nie?
Tam jest legalny.
Dobra, ja i tak idę z dala od tego psa. O, Mikołaj! No way. Czekaj. Wsadzaj.
Tędy, tędy.
To się E klika. Chyba musi...
A, E się klika.
Koniec.
Ile to było dni? Dwa? Czy nie, trzy. Dobra, no. Co no, gra skończona.